Ładnie, hopa, hopa. Tysiu. Chodź, hopa, hopa, jaskółeczka. Pokaż mamie, pokaż mamie, jak umiesz jaskółeczkę. Nie wolno. Nie. To siadaj. No, zrób jaskółeczkę. Pokażemy tacie jaskółeczkę. Tata nie widział. No, daj rączki. No daj rączki. To pokaż jaskółkę. Chodź. Hop, hop, jaskółka. Jaskółkę. Nie motylka, tylko jaskółkę. Dawaj. Hop, hop, hop. Nie. Za rączki wolno. Hopa, hopa, hopa. No dajesz, hopa, hopa, hopa. Hopa, hopa, jaskółeczka. I jaskółka. No, rób zdjęcie. To se możesz. O, piękna. Zrobiłeś zdjęcie, tato? Tato, miałeś fotkę pstryknąć. Chodź, hopa.